O jak Mädchen ładnie pracują. Kasia, co ty tam robisz?
Wygrzebuję to.
<laughs> Grzebujesz? Pracujesz ładnie.
Es ist ein bisschen zu hoch. Du musst ein bisschen tiefer, weil die Banane muss ja da hoch.
Koleżanka też.
Teraz Kasia otwiera swoje prezenta. Zobaczcie. Uhuhu.
Kula!
A ja już pokazywałam to, ale jeszcze raz możecie zobaczyć. Kula! <laughs>
Tu jest znów kula. To zaraz je otworzę.
Tu są te takie, to food całe, make it mini food.
To taki zabawny papier.
O, zobaczcie, mikołajowy, jak na święta Bożego Narodzenia.
Ale za niedługo będą.
No właśnie.
Czekaj, ja też zaraz. Najpierw wyjmę z papieru i wtedy otworzę.
O, ta butelka ładna.
Butelka, nie? Wiecie, ta buteleczka.
Teraz to bez taśmy.
O, pokaż, pokaż Kasia. A tutaj Saturna, <laughs> takie małe.
Żeby coś fajnego tak.
Tu masz nożyczki.
Tyle to wiązałaś, tylko żebym to teraz zrobiła.
Co tam takiego jest? Zgadujcie, zgadujcie. Czekaj, Kasia. No, teraz macie sekundę na to, żeby zgadnąć.
Napiszcie w komentarzach.
Napiszcie w komentarzu w tej minucie, co tam się znajduje. No i zobaczymy. Dlatego kto zgadnie, ten kartkę dostanie.
Czas minął.
O. Uwaga, uwaga, uwaga. Tan, tan, tan.
To jest taksa.
Do Instaxa to są te takie wkłady, żeby zdjęcia robić.
I taki króliczek.
No i proszę, misiaczek.
I teraz paczka.
I teraz paczka. Tutaj odklej.
To najciekawsze.
Odklej to.
A takie ładne było.
<laughs> Pokaż tutaj, Kasia.
Chodź tata bliżej.
Tutaj zobaczcie. Fater też jest. Papaj. Papaj kom.
Mama pomóż.
Kąt. Uuu. Czekaj, weź nogę, żeby to jakoś...
To mama specjalista
Zobaczcie. O, zobaczcie, zobaczcie.
otwiera paczkę.
Oj, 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 co tu jest? Co tu babcia dała? Ale babcia ładnie opakowała, nie?
Przecież tylko taśmą.
No tak, ale no trzeba to wszystko po ten.
Zostaw paczkę, damy ją Sisi później.
O, ojeju.
Coś widziałam niebieskiego.
Ojeju. Aż tak? Poczekaj.
Tu.
Jeszcze tu.
O matko, jak mocno, żeby nikt nie otworzył.
Słuchajcie, no to jest tak zapakowane. No. Uhuhu. Uhuhu. To od razu wykładamy.
Tutaj też dla ciebie, mama.
O, zobaczcie. To jest akurat dla mnie. Uhu, zobacz.
A i te rękawiczki zapomniałaś wtedy zabrać.
Tak, babcia mi rękawiczki, moja mama dała rękawiczki do ogrodu.
I tu następne.
Tak, tutaj rękawiczki jakieś inne do tego, do pracy, ale zobaczcie, to ja uwielbiam. Złocisty kurczak, przyprawa, bo już mi się skończyła.
Te ciastka. Ale będę miała. Może na imprezę dam.
I jeszcze buliony dostałam. Dwa warzywne.
I berlinki.
Berlinki nawet tutaj są, bo babcia kupiła dla Kasi i Paula, a u nas w tym są, w sklepie już teraz.
Ale one są lepsze, one są z folii jakiejś.
No. I zobaczcie, tutaj ciastka, bonitki.
Prince Polo.
O, na kawa.
Prince Polo. Prince Polo.
Matko, czekolada krówkowa nawet.
O, i z Wawel czekolady.
O, to było fajne.
I tutaj kasztanki. I tutaj taka z orzechami.
I ile prezentów.
I tu jeszcze gorzka dla Paula, bo Paulo oczywiście gorzką zjada.
I płatki, ale one się zmroziły.
I Lubella, płatki, bo akurat te płatki.
Jeszcze Paula ulubione ciastka.
I płatki z Lubella, bo akurat dzieci lubią bardzo te.
I jeszcze taką fajną.
Ale zobaczcie tutaj.
Poczekaj, tu jeszcze. To jest taka fajna kula.
Zbierz wszystkie to.
Hej.
I taka kulka.
Ile paczek?
Zobaczcie.
Jeden.
Patrzcie, ile.
Poczekaj, wyjmij.
Jedno, ale jak ładnie opakowane.
To zielone chyba dla Paula, ale nie wiem. 2,
Dwa, no.
3,
Trzy. Zobaczcie, ile prezentów.
4, 5 i 6.
4, 5 i 6. I babcia powiedziała tak, bo Kasia, słuchajcie, ja muszę wam to powiedzieć. Kasia czytała tutaj na tej takiej, o, Tutaj na tej dyspozycji i tu piszę tak. Książki 5, zabawki 3, słodycze 8. I ja dzisiaj rozmawiałam już z moją mamą, mówię, że Kasia już wie, co tam będzie w środku. Ale babcia powiedziała, a nie, nie, to jest zupełnie co innego.
<laughs> To babcia zmyliła.
<laughs> Także babcia napisała sobie tak, a jest w środku co innego.
<laughs>
No.
Pewnie babcia myślała, że będę patrzyła.
Także Kasia, otwieraj.
Ale piękny papier, taki złoty.
Śliczny papier, no ojej.
Że aż mi szkoda go niszczyć.
<laughs> Musi.
Ale chyba muszę.
A poczekaj, Kasia, a chodź tam teraz na kanapę, co?
Nie, ja chcę tu.
Nie chcesz tam, by było lepiej.
Uj, coś fioletowego.
To jest sukienka?
Pokaż, Kasiu.
Spodnie.
Jakie fajne. Jakie spodnie.
O, już będziemy pokazać. Pokaż. O, jakie fajne, naprawdę. Takie spodnie. Takie jakby ortalionowe.
To nie wiem, co to może być.
A to są z tego, z Pepco spodnie.
To dla Paula.
O, co teraz? <laughs>
O, dezodorant dla Paula.
Wiedziałam, że zielone dla Paula.
A, zielony dla Paula.
<laughs> Dla Paula zielone może.
No to muszę.
Dobra, to ja to zielone zostawię.
To zostawić dla Paula.
Tak jak myślałam. To pewnie będzie Lego. Bo słychać.
Czyli Paulo też dostał. Zaraz przyjdzie tutaj.
Był, ale uciekł.
Mhm. A ta kulka to co to?
O, jakie fajne. Tutaj takie Lego.
O, taki konik też fajny.
Kasia lubi Lego.
O, taki konik.
Uuu, taki domek.
O, coś dużego.
O, domek Friends.
Dla Paula i dla mnie.
Domek Friends. Lego. A to miało być to Friends? Tak.
No. Sweterek. Albo sukienka?
O, ale ładny sweter.
Nie wiem. O, jaki piękny.
No, bardzo ładnie.
Zobaczcie, jaki fajny sweterek.
Ale duży.
Też z Pepco. No, jest na 158. 158, 164. Fajne.
Fajny. A może dla Paula już otworzę.
Nie, niech on otworzy. Paulo! Chodź! Babcia prezent ci kupiła. I zobacz, jak będą pasować te spodnie.
No.
Fajne są te spodnie.
A i tą kulę muszę otworzyć, tylko ją pokazałam.
No, jeszcze kula. Idź po Paula. Ale muszę wam coś pokazać, co tutaj robi ten pan. Pokaż się.
Czekolady mi wyjada.
Już tutaj czekoladę zabrał.
Krówka. Nigdy nie jadłem taką czekoladkę, krówkę. No to już od razu będę spróbował.
No to spróbuj i powiedz, czy dobre.
Moja żona mi złapała tutaj.
Złapałam, bo tutaj, o, Kasi. Próbuj. Dobre.
Dobra, pachnie krówka.
Krówką pachnie.
Widzicie, jak to jest? Myślał, że nie widać. A ja wszystko widzę. <laughs> No, Kasiula. Jeszcze Paulo przyjdzie i on otworzy prezent oczywiście.
On ma pewnie ciuchy, bo to jest takie miękkie.
Mhm.
Jutro tą bluzę i te spodnie do szkoły ubiorę. Ale fajne.
No chodź, Paulo, otwieraj, bo tutaj dostałeś dezodorant. Tu chodź, od tej drugiej strony.
Tu, Paulo, babcia ci dezodorant kupiła. Bo zawsze przychodzisz bez do babci, to masz prezent.
No chodź tutaj, usiądź tu.
Do kamery. O, jakie ładne.
O, Paulo, jaką koszulę dostał.
Będzie miał na święta.
No fajna.
Ubierz teraz.
No. <laughs> Ubierz, przymierz. Podoba ci się?
Mhm.
Śliczna, nie?
Mhm.
Niebieski ci pasuje. Fajne.
Co ubrać?
Ale nie do tych spodni.
No, ubierz. Fajna ta koszula, super. No widzicie, jak to dobrze mieć babcię. Nie wszystkie dzieci mają babcię i dziadka. Ale moje mają to szczęście, że mają. I dlatego mogą się cieszyć takimi prezentami. Nie, Kasiula?
No.
Kasia teraz otworzy jeszcze. No już, przecież przez głowę włóż. Tak jak bluzę.
A, otworzyłam butelkę.
No wkładaj, Paulo.
Ale piękna.
O, zobaczcie. Paulo, ubieraj już bluzę. Znaczy bluzę, koszulę. No to zobacz, babcia ci koszulę kupiła. <laughs> Fajna. Zobaczcie już, jaki chłopak.
Mhm.
No, tu musisz sobie poprawić.
Będziesz mógł do szkoły pójść.
Zobaczcie, jaka fajna. O, fajnie wygląda, super.
Mhm.
Śliczna ta koszula. Pokaż tą butelkę. Zobaczcie, taką butelkę Kasia sobie kupiła, zamówiła. Aqua 4.
Bo ja nie lubię, bo ta woda tam...
Taka. I to jest butelka z filtrem.
Bo woda w szkole chyba nie jest taka czysta. Dlatego...
Tu w środku jeszcze jest taki specjalny woreczek.
Dobrze, mama?
Mhm. I tu jest, zobaczcie, taki filtr. I te filtry chyba się potem kupuje, co?
Nie wiem.
No na pewno.
A nie mogę przez ileś czasu jeden używać.
No i zobaczcie, i taka butelka. Jeszcze Wam tylko pokażę, w środku właśnie ma taki filtr. Kasia, włożyłaś go, tak?
No.
O, tak on wygląda. Tutaj wkładacie, tutaj w ten otworek.
Dobra, teraz tą kulę do babci.
O. I po prostu wtedy woda przez ten filtr przelatuje. Super.
Au.
To fajnie. Kasia jest zadowolona. Jesteś zadowolona, Kasiu?
Tak.
No, pokaż tutaj się, powiedz. Tak?
Tak.
No i dobrze. Pierwszy tort Kasi. Ojeju, ile świeczek, motylki. Widzicie? To jest pierwszy Kasi torcik, a potem będzie drugi. I same z Kasią robiłyśmy. I z koleżanką, nie?
Raczej ty.
Która trochę też pomagała.
Palusz sypi.
No już? No, Kasia, będziesz dmuchać. Kasiulka, dmuchaj.
Czekam, muszę pomyśleć.
Pomyśl życzenie.
iPad.
Pomyśl ładnie. Kasiulka, pokaż, co dostałaś.
Tablet przyszedł.
Pokaż, jaki piękny, wow. I co? Taki jak chciałaś?
No.
Pokaż i o, zobaczcie. Tutaj, Kasiu, opowiedz. Dostałaś oddzielnie, nie? To etui.
No.
Etui było oddzielne. O, i Kasia już sobie go włożyła. Pokażesz, jak on z tyłu wygląda?
Tak. Ale bez okładki.
Tak, a tu? A, bo on jest na magnes, nie?
No.
I zobaczcie, tak wygląda z tyłu. I taki sam kolor, nie? Taki sam kolor ma.
Nie.
No prawie taki.
I tu coś pisze.
A zobaczcie, Kasia na urodziny. Ja nie wiem, czy to widać. Czekaj, jakoś tak, żeby było widać pod światło. Spójrzcie. O. Kasia. Tu jest wyryte, że ten tablet należy do Kasi. No właśnie, ale piękne, Kasiula.
Dodali kilka takich samych instrukcji po każdym języku.
No właśnie. A to jest po co, Kasiu?
Nie wiem.
A to jest pokazane, nie?
Po angielsku, tu jest po niemiecku.
A no tak, bo to jest kilka takich instrukcji. No to po niemiecku możesz sobie poczytać, po angielsku też przecież, nie?
No.
Ale piękny, ładny. Także Kasia chciała właśnie taki tablet Apple.
Chciałam fioletowego też.
Chciałaś fioletowy, nie?
No.
No właśnie, bo ty się uczysz języków, nie? Na Duolingo.
Ale nie tylko, bo lubię sobie grać na tablecie.
Też lubisz czasami grać na tablecie, no właśnie. Także Kasia lubi sobie grać na tablecie i taki fajny kupiła, wow. No mi się on też podoba. A dzisiaj właśnie niespodziewanie przyszedł kurier i przyniósł właśnie paczkę. Także tak myślałam, że to dla ciebie, Kasia. Dlatego biegłam do drzwi normalnie jak rakieta.
No.
Także niespodzianka przyszła, nie?
Tak. Jest, to zamówił.
Sam wziął oddzielnie ładowarkę?
O, zobaczcie, już brat też patrzy. I co fajne, nie?
Mi się podoba.
Bardzo fajny, mi się też podoba. Zobacz, Paulo. Kasi, może byś pomógł, może Paulo ci zainstaluje wszystko.
No ja mogę ci zrobić.
On może ci zrobić, widzisz? No, to ładnie Paulo zrobi, bo tylko z Kasią razem, żeby tam było.
Shining Speed.
A przed nocą jeszcze dalej Duolingo. I co, dało radę naprawić, Kasiu?
No.
Ale zobacz, jaki ten jest ładny, nie? Tablecik. On taki szeroki.
No.
On jest chyba dużo szerszy od tego, nie?
No. Ładne, nie?
I on jest tak naprawdę też taki chudy, nie?
No ale okładka.
A, no dobrze, ale tamten masz
Plastrem.
od 2018, nie? A też fioletowa.
No dlatego chciałam różową.
Czyli tak samo. Tak samo. Tylko tamta jest bardziej... Ale jejka, jaki wyeksploatowany ten. <laughs> Ale prawie się nie udało.
I to by było na tyle.
Prawie się nie udało odzyskać Duolingo, ale się jednak udało.
Oczywiście zostawcie coś po sobie, komentarz, kciuka w górę
Kasia jest szczęśliwa.
Była bardzo zdenerwowana, jak mi
i już niebawem następny filmik. Zapraszam Was serdecznie.
No ale się udało, Kasiulka, nie?
Pa, pa!
No, na całe szczęście.